Dzień dobry, witam serdecznie. Podobne zadanie jak poprzednie. Wykres przedstawia zależność ilości farby pozostałej w pojemniku w litrach od powierzchni ściany w metrach kwadratowych pomalowanej farby z tego pojemnika. I teraz tu mamy pomalowaną powierzchnię w metrach kwadratowych, a tu jest ilość farby pionowo. Ile farby zużyto na pomalowanie 10 metrów kwadratowych ściany? Zobaczcie. 0, 10 metrów tutaj pomalowaliśmy. Spadło litraż z 20 na 14, czyli po prostu 4 litry farby poleciało na każde 10 metrów ściany. Tyle. Takie to jest proste. W tym odcinku tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli filmik się spodobał, bo jak mamy tu 20 do 16, no to 4 litry uciekły. Jeżeli filmik się podobał, zapraszam serdecznie do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!